List do Hebrajczyków w 9 rozdziale i 28 wersecie powiada: tak i Chrystus, raz ofiarowany, aby zgładzić grzechy wielu, drugi raz ukaże się nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. Chrystus raz ofiarowany. Rozumiemy, dlaczego Chrystus w ogóle złożył siebie w ofierze. To była słuszna zapłata za grzech, który niestety rozplenił się pośród ludzi. Nie jest prawdą, że Jezus umarł za wszystkich ludzi. To jest nieprawda. Ewangelia Jana w 3 rozdziale, w 16 wersecie wyraźnie powiada: albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Tak więc jeżeli słyszymy gdziekolwiek takie stwierdzenia, że Pan Jezus Chrystus umarł za grzechy wszystkich ludzi tego świata, zbawił wszystkich ludzi tego świata, to biorąc pod uwagę wszystko, czego naucza nas Boże Słowo, możemy jasno i precyzyjnie odpowiedzieć, to jest nieprawda. Pan Jezus Chrystus umarł jedynie za tych, którzy w Niego uwierzyli, uwierzą, uwierzyli. To jest pierwsza bardzo ważna informacja. Druga bardzo ważna informacja to to, że Chrystus został ofiarowany raz i tylko raz. Oczywiście ta ofiara jest po to, aby zgładzić grzechy wielu. Ale nie może być tak, jak często słyszymy, szczególnie w wiodącym w Polsce Kościele, że składamy po raz nie wiadomo który Jezusa Chrystusa na ołtarzu, w ofierze.
Nie wiem, co składają na ołtarzu, ale na pewno nie Jezusa Chrystusa. Dlatego, że Jezus Chrystus umarł tylko raz. I nigdy więcej, nigdy więcej nie będzie złożony w ofierze. Gdyby miało być inaczej, to jego cierpienia trwałyby po wieki. Tak, Kościół katolicki naucza, że na ołtarzu składa prawdziwego Chrystusa w ofierze. Dodaje, to prawda, że jest to ofiara bezkrwawa, ale dodaje, że jest ona prawdziwa. A więc nie na niby. Chrystus nie umiera na ołtarzu na niby. A skoro umiera, to musi cierpieć. Nie chcę dzisiaj wchodzić w zawiłości teologii, aczkolwiek ta teologia rzymska katolicka jest absolutnym oszustwem, ale raczej chcę położyć nacisk na to, abyśmy zrozumieli, że jeśli uwierzyliśmy Jezusowi Chrystusowi, to ofiara, którą On złożył za nasze grzechy, jest doskonała. I niczego do tej ofiary dodać nikt nie może, a przede wszystkim ja, ty. My, zbawieni ludzie, nie możemy nic uczynić, aby ją udoskonalić, poprawić, aby coś do niej dodać, aby coś w niej zmienić, albo ją przyjmujemy w tej formie, w jakiej ona została złożona i przyjmujemy ją w absolutnej pokorze i uniżeniu, albo nie ma dla nas ofiary za grzechy, nie ma dla nas przebaczenia, nie ma dla nas krwi, która oczyszcza nas z każdego grzechu. A powtórne przyjście Jezusa Chrystusa okaże się dla nas katastrofą, albowiem będzie oznaczało to dla nas sąd, na którym może zapaść tylko jeden wyrok, jeden jedyny, a mianowicie wyrok śmierci i odrzucenia. Skąd wiemy, że taki wyrok zapadnie? Ten wyrok oczywiście musi taki zapaść, ponieważ Pan Jezus Chrystus zaraz na początku swojej służby, możemy o tym czytać w Ewangelii Mateusza na przykład, powiedział bardzo wyraźnie do Żydów: ja nie przyszedłem zmienić zakonu. Ja nie przyszedłem coś dodać do zakonu, coś ująć z zakonu. I dodaje później, że przeklęty ten, ktokolwiek z zakonu coś ujmuje lub coś do niego dodaje. On powiedział wyraźnie, ja przyszedłem zakon wypełnić. Wypełnić. A to oznacza, że Jezus Chrystus złożył doskonałą ofiarę, niepowtarzalną i już żadnej innej składać nie trzeba.
Ale konsekwencją tego, że Pan Jezus wypełnił zakon, jest również prawda o tym, że zakon pozostał niezmienny, nienaruszony. I każdy, jeśli nie wierzy w Jezusa Chrystusa, będzie przez ten zakon sądzony. Bóg nigdy tego nie ukrywał. A więc jeśli odrzucasz ofiarę Jezusa Chrystusa, ofiarę za swoje grzechy, jeśli odrzucasz Jego krzyż, jeśli odrzucasz i depczesz Jego krew, to spójrz do Bożego Słowa i przyjrzyj się, co zakon mówi o tobie i co zakon zapowiada w stosunku do twojej osoby. Popełniłeś grzech, a grzech równa się śmierć. Nie ma ratunku. Nie ma i nie będzie ratunku. I wszelkie próby tworzenia teologii, że przebaczenie Boże będzie także w wieczności, no to jest wszystko wyssane z palca i to są czyste bzdury. Ratuj siebie. Piotr powiedział do zgromadzonych, słuchając jego pierwszego kazania: ratujcie siebie spośród tego przeklętego pokolenia, ratujcie siebie. A w zasadzie powinniśmy odczytać to dosłownie, jak Greka to zapisała: dajcie się uratować. Dajcie się uratować. Drogi przyjacielu, daj się dzisiaj uratować. Daj się dzisiaj uratować swojemu Bogu, abyś nie musiał w przyszłości usłyszeć wyroku śmierci i potępienia na wieki wieków. Jezus Chrystus, który złożył z siebie ofiarę na krzyżu, złożył ją w formie doskonałej. Jego krew oczyszcza, obmywa tych, którzy uwierzą, z każdego ich grzechu. Z każdego ich grzechu. Jeżeli uwierzysz w Jezusa Chrystusa, otrzymasz zbawienie. Zbawienie, które jest z wiary. Z wiary. A jeżeli otrzymasz to zbawienie z wiary, to nikt ci tego zbawienia ukraść, zabrać nie może. Tak, mogą ci się przydarzyć słabości. Tak, może ci się przydarzyć nawet upadek, może i głęboki. Ale list do Rzymian w 8 rozdziale, końcówka tego rozdziału uczy nas, że nic nie zdoła nas odłączyć od miłości Chrystusowej. Nic.
A więc jeżeli uwierzyliśmy Jezusowi Chrystusowi, jeżeli wierni Mu jesteśmy, nie musimy się bać, nie musimy się lękać. Jeżeli jesteśmy Jego uczniami, nie musimy się bać, nie musimy się lękać. Jeżeli nasze serca, nasze umysły, nasze dusze, nasze ciała do Niego należą zgodnie z treścią największego przykazania, nie musimy się bać, nie musimy się lękać, dlatego że On jest naszym zbawieniem. Możemy spokojnie, z radością, z ufnością wyczekiwać Jego przyjścia, dlatego że Jego powtórne przyjście będzie dla nas ratunkiem i zbawieniem. Zakończy się czas tej przeklętej historii, która dzisiaj w sposób, nawet brak słów, jak nazwać to, co dzieje się wokół nas, ale w taki ohydny sposób daje znać o tym, jak człowiek jest unurzany w grzechu. To się zakończy. Pan przyjdzie i zabierze swój lud, zabierze swój Kościół, a świat przez chwilę dozna takich wstrząsów, dozna takiej ohydy i takiej nienawiści, której nikt z nas nie chciałby oglądać i przeżywać. Dziękujmy naszemu Bogu, że mamy takiego wspaniałego Zbawiciela. Mamy takiego wspaniałego Mesjasza, który, jak mówi Słowo Boże, jeszcze przed założeniem świata nas umiłował i przygotował dla nas nieprawdopodobnie wspaniałą przyszłość. Jeśli chcemy o tym więcej wiedzieć, to sięgnijmy do pierwszego rozdziału, pierwszych kilkanaście wersetów pierwszego rozdziału listu do Efezjan. To, co czytamy w tych fragmentach Bożego Słowa, jest oszałamiające. Bóg przygotował dla nas dziedzictwo. Bóg przygotował dla nas nieprzebrane morze łaski. Bóg przygotował dla nas pokój, który wszystko przewyższa. Przygotował dla nas niebiańskie bogactwo, o którym ludzie tego świata nawet nie są w stanie pomarzyć. Kochani, pozostańmy tymi, którzy jak przyjęli, tak niech chodzą w Jezusie Chrystusie, niech chodzą w Jego zbawieniu.
I nie dajmy w żaden sposób się zbałamucić i oszukać, że musimy cokolwiek jeszcze w tej sprawie zrobić. Tak, człowiek, który jest zbawiony, człowiek, który jest uratowany, człowiek, który jest świadomy tego, co się stało w jego życiu, jest przede wszystkim człowiekiem wdzięcznym. Jest człowiekiem, który gdzieś z głębi swojego serca wydobywa słowo modlitwy. Boże, Boże, uczyniłeś w moim życiu cud, na który nigdy, nigdy, nigdy nie zasłużyłem. Dlatego jestem Ci wierny, dlatego jestem tym, który Cię miłuje i kocha, a Ty trzymaj mnie, mój Boże, mocno swoją ręką i zachowaj mnie aż po koniec, aż po kres mojego życia, bo chcę Tobie służyć. Chcę być Twój, pragnę być Twój, pragnę być Twoja, pragnę do Ciebie należeć. Jak niesamowitego Zbawiciela mamy. A jeśli jesteś wierzącym w Jezusa Chrystusa, chodź z głową wzniesioną ku górze. Jak mówi list do Kolosan, 3 rozdział, 1 werset, myśl o tym, co w górze, a nie o tym, co na ziemi. Trzymaj się mocno swojego wyznania. Nie daj się zastraszyć. Pamiętaj, jesteś dziedzicem Królestwa. Jak mówi apostoł Piotr, jesteś częścią ludu królewskiego, częścią ludu kapłańskiego, częścią ludu proroczego. Nie jesteś przeciętniakiem, jak to dzisiaj popularnie się mówi. Jesteś niezwykły. Jesteś święty. Jesteś Bożym dzieckiem i uwielbiaj swojego Boga z całego swojego serca, ze wszystkich swoich sił, z całej swojej myśli, z całej swojej duszy. Amen.